Hejka, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. E, dawno nie widzieliśmy się z tej perspektywy, natomiast stwierdziłam, że warto to zmienić. E, nie nagrywałam tak filmów, bo jak mnie nie widać, jest po prostu o wiele łatwiej. I słyszę, że e, moja Nadia się budzi, a dopiero zasnęła. No nie. E, ale nie mam czasu, żeby już czekać, aż zaśnie. Najwyżej nam troszkę poprzeszkadza, ponieważ nagrywam to, ten filmik dokładnie dzisiaj, we wtorek, dokładnie dzisiaj ten filmik zobaczycie, przynajmniej mam taką nadzieję i w ogóle nie mam czasu, żeby Wam to zmontować ani nic, więc postaram się mówić tak, żebym nie musiała tego montować, dorabiać sobie kolejnego czasu, no i potem wstawiać tego trzy godziny. Także bez zbędnego przedłużania lecimy dalej. E, Ogólnie muszę Wam powiedzieć, nie wiem, czy Wy też tak macie, ale za każdym razem, kiedy zbliża się jesień, to cała moja życiowa energia po prostu odfruwa e, i nie mam w ogóle chęci do życia. Najchętniej to bym zapadła w sen jesienny i obudziła się dopiero na zimę. E, Przez to właśnie za dużo nie haftowałam, nie zajmowałam się takimi rzeczami. Jedyne, o czym marzyłam, to o tym, żeby iść spać i w zasadzie nic więcej. Dobra, pokażę Wam to, co dzisiaj wyhaftowałam. Nie dzisiaj. Ogólnie wyhaftowałam. Pierwszą rzeczą jest taki oto aniołek z serduszkiem. E, bardzo mi się spodobał ten wzór, wydał mi się naprawdę bardzo prosty. Mogliście go zobaczyć już na Instagramie. Natomiast jak już się pewnie domyślacie albo nie, nie jest to obrazek do końca skończony, ponieważ zostawiłam tutaj dużo miejsca i pomyślałam sobie, że może znajdzie się jakaś osoba, której będę chciała to kiedyś dać jako dodatek do jakiegoś prezentu albo coś z tym innego zrobić, więc zostawiłam tutaj miejsce na napis. No i najwyżej sobie coś tutaj napiszę, nie wiem, wszystkiego najlepszego czy wesołych <laughs> świąt. No i to kiedyś komuś dam. Na razie to zostało w takiej formie, jak widzicie. Zdjęcie tego jest na Instagramie. Kogo jeszcze ze mną na Instagramie nie ma, to bardzo serdecznie zapraszam. Kolejną rzeczą, o której muszę Wam wspomnieć, jest to ten obrazek. Jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, to już pewnie zobaczyliście, może nie do końca to, ale widzieliście, że coś nowego dla Was szykuję. I na początku ci, którzy widzieli, to wiedzą, że miało być to zupełnie coś innego, natomiast chwilę później stwierdziłam, że kurczę, ja chcę jednak wyhaftować coś innego.
I jak widzicie, jest tutaj mały bobas. Tutaj będzie jakaś pani jego mama. I stwierdziłam, że moja Nadusia jeszcze nie ma swojej metryczki, dlatego to będzie metryczka właśnie dla Nadi. Tutaj będzie serduszko i tutaj jej imię i data urodzenia. Nie wiem, czy będę haftowała jej wzrost i wagę. Zobaczymy jeszcze, czy mi się to wszystko zmieści. Co prawda na kanwie może by się zmieściło, ale yy, kupiłam już ramkę. Ramka wygląda w ten sposób i z tą ramką, tu mi się odbija wszystko, pokażę Wam tak. I tutaj z tą ramką było ogólnie coś takiego, taka przygoda, że byłam z Piotrkiem, moim narzeczonym, w Castoramie jakoś przy okazji. No i tak coś oglądaliśmy i nagle rzuciła mi się w oczy właśnie ta ramka. I tak mi się spodobała, że mówię, nie no, musimy ją kupić. I stwierdziłam, że to będzie idealna ramka na mój obrazek. Kupowałam ją tak na oko i powiem Wam, że rzeczywiście jest idealna. Co prawda może tutaj tego nie widać, bo ta kanwa jest trochę większa, ale tak ma być. Jak haftujecie, to wiecie, że tak ma być, że to się wszystko pochowa w środku. Idealnie to będzie pasowało, idealnie się tutaj to zmieści. Nie wiem, czy w ramce się zmieści cały ten napis, bo tutaj jest jeszcze dość sporo do wyhaftowania. Również same kontury, ale i tak dość sporo, może do wiosny skończę. A miało być tak ambitnie, miałam skończyć tak szybko. Dobra, odkładam i pokazuję Wam kolejną rzecz. I teraz mam taki mały mindfuck, ponieważ yy, miałam Wam o tym powiedzieć już dwa miesiące temu i wiem, że nagrywałam o tym filmy, jakieś tam y, drobne wstawki, które miałam Wam dodać do jakiegoś filmiku, ale zabijcie mnie, nie wiem, czy ja Wam to wstawiłam, czy ja Wam tego nie wstawiłam. Po prostu nie mam pojęcia, nie pamiętam, czy, ja, czy już o tym wiecie, czy nie wiecie. Mianowicie zaczęłam uczyć Piotrka haftować. I wyszło to tak dość bardzo naturalnie. On jak widział, że ja haftuję, to stwierdził, że on też by sobie chciał pohaftować, więc zamówiliśmy pierwszy zestaw, który znajduje się tutaj, bo on nie lubi takich foliowych torebek, w których te zestawy przychodzą i w których ja je później przechowuję, tylko sobie wziął coś takiego oczywiście. I stwierdził, że będzie haftować. Zamówiłam mu zestaw, wybrał sobie go sam i od razu mówię, że tak, to nie jest idealny zestaw na pierwszy zestaw do haftowania. Ale on jest bardzo ambitny chłopak, dlatego stwierdził, że sobie da radę. I już Wam tutaj wszystko pokazuję. On sobie oczywiście ten zestaw sam wybrał, sam sobie go otworzył. Ja mu później pokazałam co i jak i naprawdę sobie radził. Wzór wygląda w ten sposób.
W ten sposób. Są to takie słoneczniki na czarnej kanwie i jak widzicie kanwa czternastka. Jest to kolejny zestaw z AliExpress. Tutaj tego wszystkiego nie ma zbyt dużo. I wzór wygląda tak. Oczywiście pomieszane. Tu też wygląda wzór. Już Wam to wszystko pokazuję. Mam nadzieję, że to widzicie, bo ja tutaj nie wiem, co ja Wam pokazuję. Tak to wygląda. Wzór jest bardzo przejrzysty, naprawdę jest bardzo prosty, jest pięknie narysowany. Te znaczki są dosłownie tak narysowane kontrastowo, że wydaje mi się, no nie chcę tutaj nikogo obrażać, ale wydaje mi się, że ślepy by zauważył. Wydaje mi się, że naprawdę super, że to jest takie kontrastowe, nie tak jak w innych moich zestawach, gdzie dosłownie były trzy odcienie czerwonego, dosłownie tak do siebie podobne, że nie byłam w stanie tego rozróżnić i musiałam wyjść na dwór albo przyświecić sobie taką mega lampą, żeby w ogóle cokolwiek można było zobaczyć i odróżnić te odcienie. Tutaj nie ma takiego problemu. I już Wam pokazuję, co on wyhaftował. Już Wam pokazuję. Wygląda to tak. Wyhaftował tyle. Zaczął dawno temu i wyhaftował tylko tyle. I powiem Wam, że on jest, trochę się powkurzał nad tym, bo on jest bardzo taki perfekcyjny. On musi mieć wszystko idealnie co do milimetra. Po prostu chyba bardziej dokładnej osoby nie znajdziecie. Jego tył wygląda tak i on się bardzo denerwuje, ponieważ twierdzi, że jego tył nie wygląda idealnie. No nie wygląda idealnie, mówiłam mu, że to nie będzie wyglądało idealnie, no bo kurczę, jednak yy, <laughs> on dopiero zaczyna. Może niektórzy się rodzą idealni, ale na pewno nie pod każdym względem. Do wszystkiego trzeba dojść. Moje tyły wyglądają jak dywany i mi się to na przykład bardzo podoba. Choć podziwiam też osoby, które w ogóle tak haftują, że lewa strona wygląda tak samo jak prawa. No cóż, on się trochę poirytował, bo myślał, że od początku mu będzie wszystko wyglądało tak idealnie i w ogóle. Zrobił tyle. Na razie nie ma ochoty haftować więcej i wydaje mi się, że pewnie ja będę musiała dokończyć. Choć jeśli chcecie, to możecie napisać mu jakieś dobre słowo w komentarzu. Możecie mu napisać, że to wygląda ładnie i żeby dokończył ten obrazek, bo naprawdę, ja nie wiem, trzeba mu zrobić chyba jakąś motywację. Szło mu naprawdę świetnie i świetnie się przy tym bawił, ale tak jak mówię, trochę się poirytował tym, że to nie wygląda idealnie, bo wiecie, on musi mieć idealnie, nie może być nieidealnie. On to już w ogóle chciał pruć, więc <laughs> naprawdę. Pokażę Wam również nitki. Niteczki wyglądają w taki sposób. Ja mu pokazałam mniej więcej, jak ogarnąć te niteczki. Związałam mu tutaj jedną tą, zrobiłam krótszą i on sobie te dwie zielone również tak zrobił, bo tymi dwoma odcieniami kolorował na kanwie. Mm, te są jeszcze takie długie, jeszcze nie obcięte. I tu są jeszcze dwie takie.
Bardzo fajne kolorki, mi się mega podobają. Bardzo mi się ten zestaw podoba, natomiast mam nadzieję, że nie będę go musiała <laughs> kończyć za niego i że sam go dokończę. I od razu Wam mówię, dlaczego według mnie ten zestaw nie jest idealny jako pierwszy zestaw do haftowania. Już sobie to schaftuję i schaftuję, schowam i Wam powiem. E, więc tak, e, na samym początku niefajne jest to, że jest to czarna kanwa. Na czarnej kanwie widać trochę gorzej, tym bardziej, że on ogólnie ma trochę problemów ze wzrokiem, już nie róbmy z niego takiego ślepego, ale troszkę ma. I ja mu kupiłam kanwę czternastkę, choć mogłam mu kupić taką grubszą. Co prawda widzi te kratki, nie ma z tym problemu, natomiast ogólnie widoczność jest gorsza nawet dla mnie, co ja mam, widzę normalnie i dla mnie to w ogóle jest czarna magia i ja tam nie widzę tych krateczek, a co dopiero on. Więc to jest naprawdę trudne. Druga sprawa jest taka, że ten wzór nie jest narysowany i ciężko jest liczyć. Ja mu oczywiście zaczęłam, pokazałam, w którym miejscu ma, ma zacząć. Zrobiłam mu pierwsze trzy krzyżyki, on sobie leciał dalej. I kolejną rzeczą, o której Wam miałam powiedzieć, jest to, że ten obrazek jest dość duży. I wydaje mi się, że jako pierwszy obrazek powinien być taki malutki, jakiś tam drobny, taki łatwy, żeby po prostu to nie było takie, nie wiem, zniechęcające. Pokażę Wam teraz mój pierwszy obrazek, który wyhaftowałam. Chwila, zaraz po niego pójdę. W taki sposób wygląda mój pierwszy obrazek, który wyhaftowałam. I sorry za Nadię, ale naprawdę muszę już chyba kończyć ten filmik, bo ona mi się tu zaraz rozpłacze na śmierć. Więc tak, yy, tak wygląda mój pierwszy obrazek. Każdy krzyżyk jest w ogóle w inną stronę i na kanwie jedenastce haftowałam yy, sześcioma nitkami, całą muliną. Tak wygląda tył. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że hello, można sobie to rozdzielić. <laughs> Nie wiedziałam, więc tak haftowałam. Tak wyglądał mój pierwszy yy, w ogóle obrazek, który wyhaftowałam. Więc uważam, że Piotrek naprawdę poleciał na głęboką wodę. Dlatego jeśli chcecie, napiszcie mu jakieś miłe słowo w komentarzu, on to wszystko czyta, zapewniam Was. I wszystkie filmiki oglądam. Także na pewno, na pewno to do niego dotrze. No i zmotywujmy go tak razem. Może zacznie w końcu coś haftować. I pokażę Wam jeszcze coś, co dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że w ogóle ta dobra aura do mnie wróci i będę mogła dla, dalej dla Was haftować, ponieważ mam dla Was przygotowane trzy nowe zestawy do haftu krzyżykowego. Ja Wam je pokrótce pokażę. Później może, nie wiem, zrobię Wam jakieś zapytanie na Instagramie, które byście chcieli najpierw, albo możecie już teraz zapisać. To ja sobie w przyszłości wrócę do tego i zobaczę, Tak, to jest dobry pomysł. Napiszcie mi teraz, który byście woleli i ja jak będę chciała zacząć, to zacznę ten, który wybierzecie. Pierwszy jest taki. Jest to taka para yy, nad wodą dzieciaczków. Bardzo fajne, wszystkie w kolorach niebieskości, urocze. Zakochałam się w tym. Kolejny fajny zestaw to jest ta sama para dzieci, tylko że w kolorach brązu. Też mega to wygląda. Piotrek też się zakochał w tym i stwierdził, że on chce to wyhaftować. Natomiast zobaczymy. Może się zamienimy, może nie, wolałabym nie. <laughs> Więc zobaczymy, czy, czy może to wyhaftuję, a może ja to wyhaftuję, nie wiem. Piszcie, czy byście chcieli to zobaczyć. Nie będę tego jeszcze otwierała, bo tak jak mówię, chcę Wam zrobić coś a la test zestawu z AliExpress, więc te zestawy są nieotwierane, jeszcze ja ich w ogóle nie patrzyłam. Tutaj jest kolejny zestaw. To jest bardzo, bardzo popularny zestaw na AliExpress, bo to jest takie drzewko, to jest z serii cztery pory roku. Ja mam chyba wiosnę, nie wiem, wiem, że jest różowe. Też bardzo fajne. Też do wyhaftowania, więc możecie pisać, który chcecie bardziej zobaczyć, który pierwszy, albo w jakiej kolejności, jak chcecie. Mam tutaj też ten zestaw, o którym Wam mówiłam w poprzednim filmiku, do haftu diamentowego i naprawdę mam tego tyle, że nie wiem, w co ręce włożyć. Chciałabym we wszystko po kolei, ale wiem, że jak wszystko zacznę, to niczego nie skończę. Więc trzymajcie kciuki, żeby ta dobra atmosfera do mnie wróciła, żebym dalej mogła w ogóle cokolwiek robić w, ty, w tych krzyżykach. No i co? No i to chyba tyle. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, bo jest Was naprawdę bardzo dużo i za każdym razem, jak wchodzę na swój profil przez taką specjalną aplikację właśnie dla twórców i widzę za każdym razem, że jest Was coraz więcej, to jestem w takim szoku, że w ogóle nie mogę w to uwierzyć. Ja w ogóle nie wierzę, skąd Wy się tutaj bierzecie, ale naprawdę jest mi bardzo miło, że e, tak licznie dochodzicie, że piszecie komentarze i w ogóle, i w ogóle. Ja na wiele tych komentarzy nie odpowiadałam, dawałam Wam serduszka, dlatego że planuję zrobić kiedyś taki filmik, w którym przeczytam te Wasze komentarze i na większość poodpowiadam, bo niektóre to naprawdę chciałabym się do niektórych odnieść w więcej w większej ilości słów niż na przykład tam, nie wiem, w dziesięciu i ciężko jest um, wypisać to wszystko. Musiałabym siedzieć i pisać i pisać, a tak to po prostu chciałabym z Wami mieć jakiś taki lepszy kontakt i na pewno e, nagram filmik, w którym poodpowiadam na te wszystkie Wasze komentarze, oczywiście na takie ważniejsze, gdzie rzeczywiście były jakieś pytania, coś tam, coś tam, szybka odpowiedź, odpisywałam. Natomiast jeśli były to takie pytanka, takie bardziej, wiecie, to ja na to wszystko poodpowiadam.
Właśnie w filmiku. E, kiedyś zrodził mi się też taki pomysł, że jeżeli będzie Was więcej, to myślę, że fajnie byłoby zrobić dla Was takiego live'a, gdzie moglibyśmy się zobaczyć na żywo, porozmawiać razem, e, pokazać sobie różne hafty, co teraz haftujemy, wymienić się jakimiś doświadczeniami. Wydaje mi się, że to jest naprawdę fajne i chciałabym, żeby na takim live'ie nie tylko ja musiała do Was mówić, ale żebyście Wy też mogli porozmawiać ze mną. Dlatego jeśli będzie Was więcej, będę widziała, że jesteście zainteresowani. Piszcie, czy Wam podoba się taki pomysł. Oczywiście nie mówię, że zrobię to teraz. Chciałabym, żeby Was było troszeczkę więcej, żeby jednak ktoś wszedł na tego live'a. Wydaje mi się, że będzie to naprawdę fajny pomysł, tak żeby się z Wami zintegrować. Jeśli tylko chcecie, to piszcie, nie ma problemu, wszystko da się zrobić. No i teraz muszę się z Wami pożegnać. Do zobaczenia w następnym filmiku. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie interakcje. No i do zobaczenia w następny wtorek. Także do zobaczenia. Masło maślane i pa!